Wielka próba czeka Ziemię. 12 krajów jest wymienionych. Nasz Pan Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna i Archanioł Michał w swoim nieskończonym miłosierdziu przekazali trzy ważne ostrzeżenia dla ludzkości za pośrednictwem wizjonerki Luz de Marii. Te ostrzeżenia są znakami, że czas na nawrócenie jest teraz. Musimy być uważni i przygotowani na to, co nadchodzi. To, co zobaczysz poniżej, to potężne objawienia z tych trzech przesłań, w których nasi niebiańscy rodzice i strażnicy ostrzegają nas przed nadchodzącymi wydarzeniami, wskazując 12 głównych narodów, które najbardziej ucierpią w wyniku nadchodzących kar. Zwróć uwagę na relację Luz de Marii. Nagle widzę przed sobą glob ziemski, który z wielką prędkością zbliża się do mnie, aż się zatrzymuje. Obserwuję całą Amerykę, a moja uwaga skupia się na Ameryce Północnej, gdzie ujawniają się warstwy ziemi. Wtedy nasz ukochany Pan mówi: zwróć uwagę. Nagle widzę, jak ruch zaczyna się w centrum ziemi, stając się silniejszym, gdy zbliża się do powierzchni. Nasz Pan Jezus Chrystus mówi do mnie: moja ukochana córko, zobacz, jak ten wielki trzęsienie ziemi następuje. W miarę jak się wznosi, ruch staje się intensywniejszy. Obserwuję, jak warstwy tektoniczne otwierają się, wszystko, co człowiek zbudował, porusza się gwałtownie, a wielkie drapacze chmur zapadają się. Ludzki ból jest ogromny. Zamilkłam na chwilę, słysząc, jak wielu wzywa Pana o przebaczenie wśród cierpienia. A On powiedział mi: moja córko, pokazałem ci dokładnie potężny ruch ziemi, wielkie trzęsienia ziemi, przez które wszyscy ludzie tego świata będą cierpieć, ponieważ się nie nawrócili i wyzywają mnie. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, ziemia drży z wielką siłą. Pas jest splamiony czerwonym płynem. Tutaj Pan wyraźnie odnosi się do pacyficznego pierścienia ognia. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za Amerykę Środkową, ziemia drży, a moje dzieci będą cierpieć. Módlcie się, moje dzieci, Stany Zjednoczone drżą, morze jest wzburzone i będzie się pogarszać. Mój umiłowany ludu, ziemia nadal drży, a natura daje znaki. Bądźcie czujni. Módlcie się za ziemię Ameryki Północnej. Są one wstrząsane i zostaną dotknięte siłą natury. Wzywam każdego z was do modlitwy. Ziemia drży od jednego końca do drugiego. Kończy sam Pan Jezus. Następnie Najświętsza Maryja Panna z miłością ostrzega nas. Drogie dzieci, to pokolenie przejdzie przez wiele bólu. Będzie żal i gwałtowne ataki, które nie ustaną. Gorycz będzie odczuwana na każdym kroku. Ziemia będzie drżeć jak nigdy dotąd. Wulkany wybuchną, wody oczyszczą ludzkość, a wiatry pojawią się nagle.
Myśli moich dzieci zwiedzione przez zło doprowadzą ich do działania przeciwko swoim braciom z powodu braku miłości i wiary w nauki mojego Syna. Wszystko to się wydarzy, aby nawrócili się, zanim całkowicie się zagubią. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ziemia drży gwałtownie, a czas nie stoi w miejscu. To są wyraźne znaki. Nie czekajcie na kolejne znaki, zacznijcie się modlić już teraz. Aby zakończyć te trzy ostrzeżenia, Archanioł Michał, przywódca zastępów niebieskich, ujawnił nazwę innych krajów i szczegóły dotyczące konsekwencji, które one poniosą, co budzi niepokój. Niektórzy ludzie czują frustrację z powodu oczekiwania, które przeżywa Kościół. Ale jednocześnie to oczekiwanie jest skracane przez siłę zła na świecie. Zapominają, że Bóg nigdy nie opuszcza swojego ludu i pozwala, by wydarzyło się to, co zostało zapowiedziane. Z powodu bezbożności, odstępstwa, braku szacunku dla Boga, zniewag religijnych, przyszłych prześladowań, plag i zarazy, wojen, silnych wstrząsów sejsmicznych i zmian w naturze. Nadchodzą chwile tragedii spowodowanych przez naturę. Trzęsienia ziemi będą coraz silniejsze, a ludzkość, kierowana przez swoje ego, zatwardziła serce, oddalając się od miłości Boga do wszystkich. Módlcie się za Meksyk, Stany Zjednoczone, Portoryko, Chile, a zwłaszcza za Japonię. Wstrząsy sejsmiczne spowodują wielki ból. Mój drogi ludu, trzęsienia ziemi już się zaczęły i spowodują wielkie szkody. Módlcie się za kraje, o które prosiliśmy, w tym Singapur i Australię. Nadszedł czas, który został zapowiedziany, a ludzkość będzie rozproszona w pustych celebracjach i pogrążona w grzechu. Jak szybko akceptują nowoczesność, ale jak łatwo tracą wiarę. Fałszywi, na zewnątrz wydają się sprawiedliwi, ale w środku są pełni zła. Ziemia otworzy się i pochłonie człowieka. Nie wierzą, że ziemia będzie drżeć na wszystkich kontynentach z silnymi trzęsieniami w miastach, które są stolicami grzechu światowego. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się i pokutujcie. Hiszpania jest niespokojna i bardzo ucierpi. Jej ziemia już drży i będzie drżeć bardziej. Francja również zostanie silnie wstrząśnięta. Holandia płacze duchowo przed trzęsieniem ziemi. Ziemia drży i będzie drżeć z siłą, a ludzie będą biegać tam i z powrotem z powodu siły natury. Módlcie się, ludu Boży, ziemia będzie nadal drżeć z siłą, powodując szkody i wypełniając przepowiednie, które już zostały ogłoszone.
Módlcie się, zanim nadejdą silne trzęsienia ziemi. Dzieci Boże i naszej Królowej, Matki Niebios i Ziemi, kontynenty będą silnie wstrząśnięte. Słońce zwiększa swoje ciepło, wpływając na ziemię, a ci, którzy nie wierzą, pomyślą o tym, ile razy byli ostrzegani przez niebo. Wtedy ludzie ogarnie przerażenie i strach. Módlcie się za Tajlandię, która bardzo ucierpi, będzie wstrząśnięta i zalana wodą. Płyty tektoniczne poruszają się w niezwykły sposób, powodując wstrząsy sejsmiczne, które będą jeszcze bardziej surowe, o dużej sile. Woda morska rośnie i będzie rosła jeszcze bardziej. Uwaga, ludu Boży, módlcie się i z miłością szerzcie przesłania. Proście o wstawiennictwo waszej królowej i matki. Wstrząsy sejsmiczne już się zdarzają i będą się nasilać. Módlcie się, ziemia się porusza, a człowiek klęka. Przygotujcie się z determinacją i bez rozproszeń, ponieważ ziemia drży i będzie drżeć jeszcze bardziej. Wielka próba czeka ziemię. Wielka przeciwność dla ludzkości. Woda, ogień, powietrze, ziemia pękająca i drżąca od wstrząsów sejsmicznych. Módlcie się za Portoryko, które już drży w sercu. Módlcie się za Kostarykę, która jest wstrząsana i jeszcze bardziej ucierpi. Módlcie się, ziemia drży. Zdarzenia w naturze zaskoczą ludzkość. Wielki wstrząs sejsmiczny wstrząśnie znaczną częścią Ameryki i wzbudzi wiele uskoków tektonicznych. Trzęsienia ziemi nasilają się, a tam, gdzie wcześniej nie trzęsło, teraz drży. To będzie po to, aby obudzić tych, którzy pozostają uśpieni. Bracia, mimo że nasza ukochana Polska nie została bezpośrednio wymieniona w tych ostrzeżeniach, jesteśmy znani z naszej silnej wiary katolickiej. Z tego powodu z pewnością jesteśmy uwzględnieni w apelach zawartych w tych niebiańskich objawieniach, które są wezwaniem do duchowego przygotowania, nawrócenia i intensywnej modlitwy, zwłaszcza w obliczu trudnych czasów. W miarę jak ziemia nadal się porusza, staje się nieuniknioną prawdą. Czas działać jest teraz. Nie ma już miejsca na obojętność ani na odkładanie spraw na później. Przygotuj się, módl się i bądź czujny, ponieważ to, co nadchodzi, może zmienić losy ludzkości. To, co nadchodzi, będzie tylko początkiem. Jeszcze wiele więcej przed nami. W tym momencie, zgodnie z prośbą świętego Michała Archanioła, zapraszam Cię do gorliwej modlitwy wraz ze mną, błagając o wstawiennictwo naszej Królowej i Matki Niebiańskiej.
O Najświętsza Matko, Królowo Niebios, nasza Matko i Orędowniczko, zwracamy się do Ciebie w tej chwili udręki i niepewności. Objawienia, które nam zostały przekazane, mówią o trudnych czasach, o bólach i próbach, które nadejdą na ziemię, wstrząsając narodami i przynosząc cierpienie tak wielu. Z sercem pełnym wiary i nadziei zwracamy się do Ciebie, o Matko, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo u Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Umiłowana Matko, Ty, która przyjmujesz nas w Twoim niepokalanym sercu, błagamy o Twoją ochronę i wsparcie. Niech Twoje matczyne ręce prowadzą nas i podtrzymują, gdy świat wokół nas zacznie drżeć. Wiemy, że nadchodzą czasy prób, ale ufamy w Twoje wstawiennictwo, ukochana Matko. Prosimy, abyś zaniosła do Najświętszego Serca Jezusa wszystkie nasze najpilniejsze potrzeby, wszystkie nasze intencje i modlitwy tych, którzy prosili nas o modlitwę. Wstawiaj się, Najświętsza Matko, za 12 krajów wspomnianych w objawieniach, szczególnie za te, które będą najbardziej dotknięte wstrząsami. Niech Twoje miłosierdzie spłynie na te narody, aby mogły znaleźć schronienie w Twoim matczynym sercu. Prosimy za tych, którzy bezpośrednio ucierpią z powodu katastrof naturalnych i nadchodzących konfliktów. Niech wśród chaosu Twoja pokój króluje w ich sercach. Matko Miłosierdzia, błagamy, aby Duch Święty umacniał nas w codziennych zmaganiach tej podróży. Niech nas oświeca i obdarza mądrością potrzebną, abyśmy trwali mocno w wierze, nawet gdy burze życia nas otaczają. Daj nam, Matko, odwagę do dalszego świadectwa o miłości Boga w naszym życiu, nawet w obliczu największych przeciwności. Prosimy Cię również, ukochana Matko, abyś oddaliła od nas strach i rozpacz. Abyśmy zawsze pamiętali, że Ty jesteś z nami, chronisz nas i prowadzisz, jak kochająca matka prowadzi swoje dzieci. Niech nasze modlitwy zostaną wysłuchane, a łaski, których potrzebujemy, zostaną nam udzielone zgodnie z wolą Boga. Najświętsza Matko, pomóż nam duchowo przygotować się na nadchodzące czasy, abyśmy mogli zbliżyć się do Twojego Syna w Najświętszej Eucharystii i żyć według Jego nauk. Abyśmy mogli być narzędziami pokoju i miłości w świecie tak bardzo potrzebującym miłosierdzia. O Królowo i Matko, powierzamy wszystkie nasze troski, niepokoje i nadzieje Twojemu niepokalanemu sercu. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli gotowi stawić czoła temu, co nadejdzie, mocni w wierze i pewni, że z Twoją ochroną niczego nam nie zabraknie. Amen.
To bardzo ważne, abyśmy wszyscy umocnili naszą wiarę. Aby kontynuować tę podróż wiary, zapraszam Cię do obejrzenia naszego nowego kanału Bohaterowie Wiary. Znajdziesz tam inspirujące historie o życiu świętych i świętych katolickich, które nauczą Cię, jak odważnie i z nadzieją podążać drogą wiary. Kliknij na wideo, które pojawia się na Twoim ekranie i zapisz się na ten nowy kanał. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli zbudować wspólnotę wiernych zjednoczoną w dążeniu do zbawienia. Do zobaczenia tam.